Dobry Państwu, serdecznie witam Państwa w pociągu T L K, Bachus, relacja pociągu Zielona Góra, Gdynia Główna. I pociąg do stacji Gdynia kursuje w zmienionym rozkładzie jazdy i do stacji Gdynia pociąg zatrzymuje się na stacjach Laskowice Pomorskie czternasta trzydzieści, Tczew szesnasta zero pięć, Pszczółki szesnasta trzydzieści dwa, postoju trzynaście minut, postój techniczny, Gdańsk Główny siedemnasta sześć i Trójmiasto, Gdańsk Wrzeszcz siedemnasta czternaście, Gdańsk Oliwa siedemnasta dziewiętnaście, Sopot siedemnasta dwadzieścia cztery i Gdynia Główna siedemnasta trzydzieści siedem, stacja docelowa biegu tego pociągu. I proszę Państwa, kierownik pociągu znajduje się w wagonie klasy drugiej, jest to pierwszy wagon zaraz od lokomotywy, który udzieli Państwu informacji, informacji pomocy w podróży. I proszę Państwa, palenie tytoniu odbywa się tylko i wyłącznie w każdym wagonie, we przedziałach dla osób palących tytoń. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę Państwu miłej, przyjemnej podróży.